Cześć, ja jestem piatas pięć i witam was w kolejnym odcinku serii Let's Play Amnesia The Dark Descent. E, słuchajcie, wczoraj nagrywałem, w... to już trzecia próba nagrania tego odcinka. E, poprzednie próby miały miejsce wczoraj o godzinie dwunastej w nocy i z każdym... O fuck, o fuck, o fuck. I z każdą kolejną próbą wychodziło to coraz gorzej. Eee... Nawet nie potrafiłem, do, do, nawet nie mogłem dobrze zacząć odcinka. A dzisiaj z kolei mój głos jest trochę inny, bo nagrywam no rano. Rano, ludzie, dla mnie to jest... Jest godzina dziesiąta. <laughs> Czekajcie, odsunę trochę mikrofon. Dobra, teraz powinno być dobrze. Jedzie. O, wow, wow.
The wheel is good for keeping your victim still during the procedure. They can be bound around the circumference or simply stretched across, tying limbs to the spokes and rim.
Ta gra jest brutalna po prostu, no jak tak można? Jak można przywiązać kogoś do koła i kręcić im w kółko?
All tools are by this point useful, and you may administer the torture in any way you like.
To jest straszne. Młot mocy!
But the forte of the wheel is the gaps. When you have decided that the victim shall die, you can smash their limbs with a hammer, making them fold between the frame.
Warhammer. O, jak ładnie. Mogę zmiażdżyć im kończyny młotkiem.
But they'll die.
<gasps> Mogę kręcić tym kołem.
Too quickly, I mean. No, don't worry. The human body is much more resilient. They can survive for days until they finally succumb.
Nie, kręci się w nieskończoność, oszuści, co wyście mi sprzedali. O, o jak ładnie. Kończyny mordercy zostały przywiązane do szprych koła. Ale to jest straszne. Jedziemy dalej, jedziemy dalej, jedziemy dalej, jedziemy. A, moment, czy czegoś się zapomniałem? No właśnie, tam coś leżało przecież. Fragmencik kuli, to jest ważna rzecz. Jakbym zapomniał, to byłoby kiepsko. O cholera. Spieprzam, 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 spieprzam! Złaź, złaź, złaź.
Ciągle dziwne dźwięki. Wycieryki, jakieś odgłosy. Monstery. Rąbane. O. Jest, trujący gruczoł. Fuck, fuck. Co to jest? Co to jest? Mosiężny byk. Mogłem, no, nie wpadłem na to. Wow, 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 wow. Ale fajne. Ekstra. Wydaje dźwięki jak te potwory za mną. Eee, w co ja niby kurde gram? No jak te potwory, te, te strażnicy kuli. Monstrowie. Grunty tak zwane. I brutale, tam to są brutale. Ja, to, ja ich nazywam Zdziśki i Zenki. Zbyszek, Zbyszki i Zenki. Nie wiem gdzie idę, naprawdę nie wiem gdzie idę. W tej grze naprawdę można się zgubić. Cholera, ja już tu byłem. Coś jest nie tak, coś jest nie tak. Ja nie wiem gdzie mam iść. Ludzie, pomocy. Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? <laughs> Haha. Ja naprawdę zgubiłem się i teraz lecę w kółko. Nie wiem czy idę dobrze, czy... Ej, drzwi, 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 drzwi. Znalazłem drzwi. Z prezbiterium wejście, ale my szukamy jeszcze czegoś. Zostało... Nie, ale muszę wam powiedzieć, że wszystko w tych słuchawkach słychać, kurde, aż normalnie... Wcześniej nie słyszałem takich różnych dźwięków z gry, a teraz wszystko słychać, dosłownie wszystko. Jak z tyłu jakieś kamienie spadają, z lewej coś tam się rozwala, no, po prostu niesamowite. Okej. Zamykamy drzwi. Ej, ej, ja wiem co to... Aj, robaki! Wypadł robaki z mojego ekranu.
Hmm. Ua! <laughs> O, trochę zawsze się ryknąłem, ale trudno. Mam nadzieję, że daliście się przestraszyć. Ej, to było żałosne. Drzwi, dziewica żela-, dziwiżna żelaza. Mogę tam wejść? Wow! Nie wiedziałem o tym. Ekstra. Jeszcze raz? A, nie działa dwa razy. Dobra. Bierzemy tinderboxy. Yy, co jeszcze mamy tutaj? Tutaj, tutaj, tutaj. E, laudanum miksturka zdrowia. Kurde, odbija gościowi, czemu? Ej, Daniel, opanuj się. O, i fragmencik kuli. I teraz jesteśmy masterami. O, wow, wow. Wracamy, wracamy, wracamy. Tą samą drogą wracamy. Cholera, nic nie widzę. Jeszcze mu odbija i mam rozmazany ekran. Motion blur mi się zrobił. Tamtędy? Czy tędy? O fuck. Aj, tędy, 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 tędy. Tędy? Zero orientacji w terenie. Dobra, wracajmy. Uff. Czym dalej od tego miejsca, tym lepiej dla mnie. Nieważne, jedziemy dalej. Tu się lampa nie przyda, mamy świetnie wszystko oświetlone. <gasps> O cholera! O cholera! O, się zimno zrobiło. Ale fajny skrypt, muszę wam powiedzieć. Idę, idę kawałek, obracam się, pojawia się jakiś gostek. Obracam się znowu, pojawia się drugi. Niesamowite efekty specjalne. Ale tu już byłem. Dobra, dobra, lećmy, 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 Danielu, bo czas to pieniądz. Chociaż w twoim przy- przypadku to raczej nie ma żadnego znaczenia. I tak umrzesz, ho, ho, ho. Rozwali cię potwór z amnezji. Takie plugastwo, pomyślał. Dobrzy ludzie, coś tam, coś tam. Okej, tu jest trochę ciemno. Cholera, dawajcie się drzwi otworzyć.
Tam już byłem.
Daniel, good to see you. Incredible.
Cholera, ale cię, ale się, cię, ale tnie.
You found my recipe. Then there might still be a chance. Listen carefully. Alexander is working on opening a gate, a door to another realm. It's where he wants to go. If you could put your anger aside, let him open the portal before you take your revenge. Let me pass the gate, Daniel. Please, find the ingredients and prepare the tonic described.
Okej, spoko.
And do so before you assemble the ore.
No dobra, dobra, wiem.
The barrier keeping you from the inner sanctum will only be breached for
No spoko, wiem, wiem. O, gdzie mamy iść? Może mamy jakieś wskazówki? Ale... No dobra, no ale...
How are things coming? You got the doors open? Good going. I knew you could do it.
I co mam teraz zrobić? Jest informacja. Tu jest laboratorium i tam jest... Jestem pewien, że tam trzeba wejść, ale nie można tam nic... Holender. W laboratorium może udałoby się nam zrobić ten tonik dla... Dla grypy.
Daniel, good to see you. Who, me? I'm Heinrich Cornelius Agrippa.
Nie pytałem wcale o to, ale...
The shadow. It's close now.
Danielu, opanuj się, bo straszysz mnie tu. Daniel, napi- da, <laughs> fu, dalej napisy dalej, bo ja muszę kończyć odcinek. Jedziemy prosto. No okej, tu jest ten cały piedestał. I założymy na nim kulę, jak podejrzewam. Dobra, tutaj trzeba dodać tego, tego. Wszystkie składniki po kolei. Jak? Gotowe? No cholera, brakuje kawałka jednego. Ludzie, ja się gubię. Dobra, słuchajcie, komentujcie, subskrybujcie, kciuków w górę nie żałujcie, ja muszę kończyć odcinek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.